Podsumowujemy dzisiaj styczeń i powiemy Wam o tym, co już dzisiaj wiemy, co się na pewno wydarzy, więc podsumowujemy. dwudziestego drugiego lutego widzimy się w Lublinie na koncercie otwarcia i tego też dnia będziemy otwierać możliwość rejestracji sztabów. To jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz, od pierwszego marca do trzydziestego kwietnia rozpoczynamy cykl akcji lokalnych, więc od dwudziestego drugiego lutego możecie zacząć rejestrować swoje sztaby na akcje lokalne. Pod tym kątem nic się nie zmieniło. Jako wolontariusze dostajecie koszulki. Koszulki będą w czterech rozmiarach. Jako szefowie sztabów dostajecie specjalne czarne koszulki, tak żebyście byli wyróżnieni. Natomiast dzieci dostają koszulki, te, w tym roku zadbaliśmy, będą to koszulki mniejsze w dwóch rozmiarach i dzieci także dostaną workoplecaki. Pamiętajcie o tym, że aby dzieci mogły brać udział w akcji, muszą być z opiekunem. Następnie osiemnastego kwietnia prowadzimy akcję główną, ogólnopolską akcję sprzątania, e, sprzątania rzek i drugiego maja robimy finał. To, co wiecie już od zeszłego tygodnia, to nasz bank kontenerów i zachęcamy Was do wsparcia. Niedużo się tam dzieje, ale mamy nadzieję, że się to rozkręci. I mam jeszcze tutaj jedną informację dla Was, szczególnie dla tych, którzy zamierzają otworzyć sztaby, żeby już w tej chwili zaczęli rozmawiać sobie z samorządami lub lokalnymi operatorami, żebyście później nie zostali na samym końcu z tym, że macie sztab, a nie ma komu odebrać śmieci. My będziemy oczywiście Was wspierać, ale wolelibyśmy, żebyście w pierwszej kolejności porozmawiali lokalnie i zacznijcie już namawiać swoich znajomych, rodzinę do tego, żeby dołączyli do sztabu, informujcie ich o tym. Tyle na dzisiaj. Więcej informacji podamy w przyszłym tygodniu. Cześć!
Jeden jest rytm, jeden rytm, jeden jest węgiel i tlen. Zwykłą losu koleją, praca, posiłek i sen. Praca, posiłek i sen. Raz tylko dany ci czas, a nie on twój, a niczyj. Z czasem się wszystko ustoi. Żyj na huśtawce, żyj! Żyj na huśtawce, żyj!